Witam się z Wami na moim kanale. Wiem, że trochę czasu minęło po raz kolejny, ale tak jak w ostatnim albo przedostatnim filmie mówiłam, nie chcę czuć presji nagrywania i chcę robić to tylko wtedy, kiedy czuję wenę i kiedy czuję, że mam się czym z Wami podzielić. Ostatni miesiąc był bardzo trudny, dlatego mnie nie było pod względem mojego zdrowia psychicznego, fizycznego, zmęczenia. I nadal nie jest super, <laughs> jeżeli chodzi o to. Dlatego mnie tu nie było i tęskniłam za tym. W sumie trochę się nawet odzwyczaiłam od mówienia do kamery i czas to zmienić, bo nie chcę stracić wszystkiego, co kocham. I nagrywanie, montowanie jest jedną z tych rzeczy, które bardzo lubię robić. Szukać pięknych ujęć i je zatrzymywać w czasie. Wiecie, ostatni miesiąc uświadomił mi, jak bardzo wszystko w moim życiu na tę chwilę jest niestabilne i nieważne jak mocno spróbuję, to do tej stabilności nie mam jeszcze. Dlatego, że życie w Wielkiej Brytanii bez wizy jest trudne. W tym momencie właśnie nadal nie mam tej wizy. Pracuję, znalazłam pracę jako opiekunka do dzieci, co sprawia mi ogrom, ogrom przyjemności i to jest wspaniałe. W zasadzie to jakbym chciała opowiedzieć Wam o wszystkim, co się działo przez ten miesiąc, to musiałabym <laughs> rozmawiać z Wami przez ponad godzinę, jak nie lepiej. A teraz w ogóle jestem znowu nie w Wielkiej Brytanii, tylko jestem w Hiszpanii. Za mną możecie zobaczyć stajnię. I konik sobie je. Nie wiem, gdzie skończyłam, bo ktoś mnie zawołał. Nie chcę, żeby ten film był takim tłumaczeniem się co, jak i dlaczego, a bardziej podzieleniem się z Wami, co się ze mną dzieje. Bo mimo, że to nie jest łatwe jakby tak spowiadać się do kamery i to jeszcze o prywatnych sprawach, to i tak uważam, że takie mówienie o swoich emocjach, uczuciach na głos może pomóc i mi, i Wam, bo osoby, które Są bardzo wrażliwe, a czasami nie potrafią rozmawiać o tym, co w nich jest. Też potrzebują usłyszeć, że nie zawsze jest super. A ja w tym miesiącu postanowiłam spróbować trochę przypadkowo, trochę z zrządzeniem losu, trochę to była też moja decyzja, spróbować odstawić leki, które brałam już z przerwami od 17 roku życia, czyli 5 lat. I zmagam się teraz z tym syndromem odstawiennym. To już trwa drugi tydzień, zaczął się teraz drugi tydzień, więc jestem bardzo emocjonalna. <clears throat> Bardzo emocjonalna, ale też chciałam Wam powiedzieć, że to jest normalne, kiedy zdecydujecie się ze swoim psychiatrą. Oczywiście, bo to po konsultacji zawsze pamiętajcie, że chcecie spróbować, że to jest ten czas, że czujecie się na tyle silni, żeby spróbować żyć bez leków. Jeżeli wasz psychiatra się na to zgodzi, to powinno się to odbywać bardzo stopniowo i ja tak zrobiłam. Te leki odstawiałam bardzo stopniowo, najpierw zmniejszałam dawkę. No i już od ponad tygodnia nie biorę leków. Nie jest łatwo. <laughs> Nie jest łatwo, bo wszystko w zasadzie we mnie się trzęsie. I tak w przenośni i naprawdę ciało jest trochę tak jakby, no, zmaga się z tym odstawieniem leków, więc to nie jest łatwe, ale myślę, że jest do przejścia i chcę spróbować, wiecie. Jednak myśl o tym, że będę jakby wolna od tego, jest dla mnie bardzo fajną myślą. I dlatego też zdecydowałam się spróbować. Na początku zamówiłam leki z Polski, ale właśnie one nie dotarły wtedy, kiedy powinny. No i mi się te leki też skończyły, więc mając tą świadomość, że one będą mi się kończyły, to właśnie wtedy podjęłam decyzję, że okej, spróbuję odstawić te leki. No i tak już drugi tydzień się zaczął właśnie bez nich. Chociaż zastanawiam się, czy to jest dobry moment że podjęłam taką decyzję, a to dlatego, że Tak jak wspomniałam na początku, albo i nie, nie pamiętam, bo nagrywam to drugi raz, więc nie wiem, czy to w tym filmiku, czy w poprzednim, który się nie nagrał. <laughs> Jestem w Hiszpanii teraz na ceremonii ayahuaski. Właśnie stąd też będzie film, tylko że tym razem już na 100%. Mam nadzieję, że nic się nie skasuje. Mój chłopak postanowił tutaj przyjechać, a ja postanowiłam spróbować razem z nim tego doświadczyć, bo nigdy czegoś takiego nie próbowałam, a ja jestem otwarta na takie rzeczy. Tutaj jestem na ceremonii ayahuaski wśród fajnych ludzi, zwierząt i jak możecie właśnie zobaczyć, nie wiem, czy widać, chyba nie widać, ale słychać chyba konie, gęsi, koty, <laughs> psy, osiołek, także, kurki, kaczki. Także ja jestem szczęśliwa, bo zwierzęta kocham. Wracając do tego, co się ze mną dzieje, bo chyba tak nazwę ten film. Ostatni miesiąc uświadomił mi właśnie, że no kurczę, łatwo nie mam. W tym momencie właśnie pod względem stabilności w moim życiu, stabilności w związku, stabilności w pracy, bo tak jak mówię, właśnie mam pracę jako niania, tylko że to nie jest praca, która daje mi możliwość posiadania wizy, więc to, że kocham to robić, nie zmienia faktu, że żeby zostać w Wielkiej Brytanii, mieć wszystkie prawa, żeby pójść do lekarza, żeby załatwiać różne sprawy, ubezpieczyć samochód, kupić samochód i tak dalej, muszę tą wizę mieć. A jej nie mam i to daje duże poczucie niestabilności, mimo że cieszę się, że chociaż pracę mam, <laughs> bo to jest już sukces duży. Na początku w ogóle myślałam, że tej pracy nigdy nie znajdę, a w tym momencie dosyć dobrze sobie radzę, bo pracuję dla 3 rodzin, więc nie mogę narzekać. No ale z takich rzeczy, z których byłabym zadowolona, to właśnie chyba jedynie to. <laughs> Koniki się odzywają. Jeżeli chodzi o właśnie o ostatni miesiąc, to daje mi najwięcej satysfakcji ze wszystkich rzeczy. Też dało mi do zrozumienia, że bardzo chcę być mamą. I I też dlatego postanowiłam odstawić leki, bo wiadomo, żeby być w ciąży, nie mogę przyjmować leków antydepresyjnych. Nie zmienia to faktu, że na razie w planach dzieci nie mam, ale na przyszłość chciałabym być wolna właśnie od tego, że w mojej głowie jest wybór, że albo rezygnuję z leków, albo rezygnuję z dziecka, więc póki jeszcze jestem młoda i mam dużo czasu, no chcę spróbować, jakby niczego nie ryzykuję. Jeżeli nie dam rady bez leków, za jakiś czas do nich wrócę. Mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, że dam radę. Jeżeli wy też się zmagacie z tym syndromem odstawienia, możecie mi powiedzieć, jak wy sobie radzicie, bo no ja powiem szczerze, że wszystko mnie doprowadza do płaczu <laughs> ostatnio. Sytuacja też w moim związku, mówię, w domu, w Wielkiej Brytanii, wszystko jest strasznie, strasznie niepewne. A wiadomo, że każdy potrzebuje tej stabilności w swoim życiu. Więc no cóż, <laughs> jest jak jest. Nie poddaję się chyba jeszcze. Też nie chcę wycinać swoich prawdziwych emocji, bo tak jak mówiłam wam nieraz, ja się uśmiecham bardzo dużo. Gdzieś na pewno we mnie w środku jest <laughs> dużo jeszcze szczęścia i radości, ale w tym momencie jest mi o to trudno. Dlatego przebywanie właśnie ze zwierzętami, nawet mówienie, bo to jest terapeutyczne. Ja mam sporo nawet filmów z przeszłości, kiedy byłam w złym stanie. Może kiedyś właśnie zmontuję film o tym, jak depresja wygląda właśnie naprawdę, bo sprzed 4 lat nawet mam jeszcze filmy i zaraz po tym, jak dostałam na swoje 18 urodziny kamerę od rodziców, właśnie tą, nagrywałam te swoje stany trudne.
Co też myślę, że może pomóc wielu, może nie, mam nadzieję, że w jakiś sposób zrozumieć osoby, które cierpią na depresję i że to nie jest tak, że my się chcemy nad sobą użalać, że my sobie tak wybieramy, bo ja robię wszystko, jak widzicie. Nawet przyleciałam do Hiszpanii, chociaż zdecydowanie powinnam oszczędzać teraz pieniądze na inne rzeczy. No ale chyba jednak zdrowie jest najważniejsze, więc mam nadzieję, że to mi jakoś pomoże. Jeśli nie, to też trudno, bo myślę, że najważniejsze jest, żeby po prostu próbować w życiu różnych rzeczy i sprawdzać, co nam się podoba, co nie, co nam pomaga, co nie, bo każdy jest inny i każdemu może pomóc coś innego, każdy ma jakąś swoją drogę i ścieżkę, którą idzie. I nie jest tak według mnie, że wiecie, że ten, kto pójdzie na terapię, jest lepszy od tego, kto wybierze jakąś spirytualne oczyszczanie, bo jeżeli jednemu i drugiemu to pomoże i będzie się czuł wtedy szczęśliwszy, no to czemu nie? Ja na terapię oczywiście z terapii nie zrezygnowałam. Dla mnie terapia była po prostu zbawienna. Teraz tylko chodzę na terapię wtedy, kiedy czuję, że muszę i teraz też czuję, że po powrocie z Hiszpanii na pewno będę musiała skorzystać z kilku wizyt, bo tak czuję po prostu. Dużo się nagromadziło we mnie. Ale ten film jest trochę o mnie, ale też trochę o tym, że nie zawsze w życiu jest super i raz jest lepiej, raz jest gorzej. A ja trzymam zawsze kciuki za wszystkie osoby, które dzielnie walczą. Sama jestem chyba jedną z tych osób, które w tym momencie trochę się pogubiły. Tak mi się wydaje. Właśnie mogliście zobaczyć przed chwilką muchę, <laughs> która zasłoniła część kadru. Ale uwielbiam naturę, uwielbiam być pośród natury, więc to zawsze mi jakoś pomaga. Najgorsze są niespełnione oczekiwania, tak mi się wydaje i ja właśnie się teraz z tym zmagam. Chciałabym czegoś, wydaje mi się, czegoś innego niż dostaję, jeżeli chodzi o moje życie prywatne, też w szczegóły nie ma co się wdawać.
Także wyczekujcie filmów, chociaż nie obiecuję regularności. Teraz od poniedziałku do soboty pracuję. Wracam wieczorem do domu. Nie mam profesjonalnego sprzętu, żeby w nocy nagrywać, więc zawsze korzystam tylko ze światła dziennego. Ale chciałabym do tego wrócić. Nie chcę o tym zapominać, bo w swoim życiu już trochę porzuciłam taniec wcześniej, który bardzo kochałam, a zawsze chciałam nagrywać i też poczułam, że zaniedbałam to bardzo. Przez to, że jestem tak wysoko wrażliwą osobą, jestem też wrażliwa bardzo na naturę i na różne kadry, które można chwycić właśnie i zatrzymać w czasie dzięki nagrywaniu czy zdjęciom, więc tego mi bardzo brakowało przez ostatni miesiąc. Więc cieszę się, że jakoś to chyba przełamałam. Odzywam się do Was w takim szczerym filmie, nieidealnym absolutnie. Zawsze też pamiętajcie, że nie jestem psychologiem, psychiatrą, terapeutą. Nie jest to żadna porada medyczna, tylko moje przemyślenia i zwierzenia, bo czuję, że muszę to zaznaczyć, dlatego że raz dostałam wiadomość od pani, nie wiem, czy była ona naprawdę psychologiem, bo wątpię, żeby psycholog napisał taką wiadomość w taki sposób. Jeżeli tak, no to nie wiem. <laughs> Nie wiem, co mogę powiedzieć na ten temat, żeby nie mówić nic złego. No ale w każdym razie tak, warto zaznaczyć, żebyście o tym pamiętali, że ja nie chcę dawać rad, tylko dzielić się tym, co ja przeszłam, co przeżywam, co mi pomogło, co nie zmienia faktu, że to są rzeczy, które mogą pomóc Wam lub nie. Także nigdy nie wiadomo. Zbieram się, dlatego że widzę, że się szykujemy do obiadu. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że niedługo. Trzymajcie się ciepło i pa pa.